Cześć, z tej strony Jonasz Olszewski z kanału Jonasz Olszewski i witam Cię w miejscu, w którym rozmawiamy o fotografii i o tym, jak budować wokół niej biznes. I witam Was w kolejnym już trzecim odcinku Q and A, czyli pytań i odpowiedzi. Wy zadajecie pytania, ja odpowiadam. Tak naprawdę, czy ta seria będzie kontynuowana, zależy tylko i wyłącznie od Was. Jeśli chcecie, to zadawajcie właśnie pytania, albo tutaj pod tym filmem na YouTubie, albo w prywatnej wiadomości na fanpage'u facebookowym, albo na Instagramie śledźcie mój profil, ponieważ co jakiś czas właśnie wysyłam tam takim, taką wiadomość, że teraz dajecie pytania, ten kto zada będzie w odcinku. Także jeśli chcecie, żeby był czwarty odcinek, to koniecznie zadawajcie pytania. Dlaczego nie podajesz widełek cenowych w ofercie? Nie robię tego tylko i wyłącznie ja, ale być może nawet większość fotografów ślubnych faktycznie nie dajemy żadnego przydziału cen naszych pakietów na stronach. I tak naprawdę dlaczego? Są trzy powody, dla których właśnie tego się nie powinno robić. Może nie powinno, ale niektórzy uważają, że tak jest lepiej, w tym ja. Pierwszy powód jest taki, że gdybym faktycznie pokazał swoje ceny na stronie i tak dalej, to wtedy nagle ilość zapytań spada bardzo mocno, ponieważ jakby wtedy już y, potencjalny klient wie dokładnie, ile chce za swoją pracę. Dlatego właśnie no, większość osób już po prostu nie napisze, stwierdzi, że to jest poza ich półką cenową i tak dalej, i tak dalej. Więc to jakby sprawia, że miałbym dużo mniej zapytań, a w konsekwencji tego nie mógłbym dokładnie już badać rynku, czyli nie mógłbym sprawdzać, kiedy klienci do mnie piszą. A właściwie miałem po prostu dużo mniejsze spektrum, bo yy, te, teraz na przykład klient co prawda nie zna ceny, ale przez to musi do mnie napisać. Przez to ja właśnie widzę, w których miesiącach ludzie są dużo bardziej aktywni i mogę to potem fajnie wykorzystać na przykład w marketingu. Drugi powód jest taki, że ja na przykład osobiście jestem w dość specyficznym regionie, w którym śluby są dużo, dużo wcześniej niż na przykład sto kilometrów ode mnie. Na Śląsku jakoś tak się przyjęło, że faktycznie wszyscy robią to dużo wcześniej niż w innych miejscach i przez to fotograf ślubny musi pracować naprawdę sporą część godzin więcej. W naszym przypadku właśnie w tych okolicach jest to około piętnaście szesnaście godzin. A na przykład właśnie pojechałoby się na przykład już z naszego miejsca do Wrocławia, yy, może nawet już do Krakowa i tam nagle ten czas yy, potrzebny na zrobienie zlecenia to już jakieś dwanaście godzin, tak mniej więcej. I na przykład tamci fotografowie z tamtych okolic właśnie tworzą swoją ofertę do dwunastu godzin. I na tej podstawie klienci, którzy właśnie szukają oferty z, z właśnie ze Śląska, od razu myślą, że cena, którą ktoś podaje, tyczy się dwunastu godzin. A na przykład w moim przypadku jest to więcej, ponieważ te dodatkowe godziny jakby są wliczone w cenę tak naprawdę. Dzieje się, na, dzieje się to w ten sposób, że jeśli ktoś na przykład faktycznie ma ten ślub później, to może liczyć na jakąś tam zniżkę właśnie przez to, że jest tych godzin dużo mniej. Więc jeśli ktoś z okolic nie Śląska patrzy na moją ofertę i moich właśnie kolegów z branży, którzy tutaj działają, to mogą mieć taki lekki miszmasz, że wydaje mi się ta cena zbyt wysoka, ona po prostu jest dostosowana do tutejszych realiów. Dlatego wręcz w moim przypadku podanie ceny byłoby wręcz mylące. Trzeci i najważniejszy argument, przynajmniej z mojego punktu widzenia, jest taki, Że gdy nie ma ceny, właśnie klient musi o nią spytać, czyli napisać maila, zadzwonić, za es em esować i to już jest okazja dla mnie jako fotografa, żeby przedstawić się z jakiejś strony, żeby ktoś mnie poznał już, żeby był jakiś pierwszy kontakt, żeby mógł właśnie ktoś mnie trochę poznać, a nie tylko widzieć losowe tam literki w internecie. I jest to doskonała okazja właśnie, żeby przedstawić swoją ofertę. I jeśli mamy dość wysoką cenę w porównaniu do konkurencji, to jest to świetna okazja, żeby właśnie wysłać swojego P D F a, który jest ładnie zrobiony, który fajnie właśnie Ciebie opisuje jako fotografa i który fajnie pokazuje, że płacąc tą cenę właśnie otrzymuje się coś więcej. Można wypisać jakieś swoje szczególne cechy, jakieś ciekawe rzeczy, które oferujesz w, swojej, w swoich pakietach. Właśnie oferta w P D F-ie, którą wysyłasz, jest dobrą okazją, żeby przekonać klienta, że faktycznie jesteś więcej warty niż właśnie konkurencja, która na przykład ma tańsze pakiety. To jest według mnie najważniejsza rzecz i choćby z tego powodu faktycznie nie powinieneś według mnie mieć ceny na swojej stronie, żeby właśnie móc klientów przekonywać bezpośrednio. Nagrasz jeszcze jakieś testy obiektywów. Yy, jeszcze jakieś, ponieważ już jest jeden film, gdzie testuję obiektyw taki stary, yy, Super Takumar, yy, podlinkuję w, w karcie, jeśli ktoś jeszcze nie widział. I odpowiedź jest tak, chcę jeszcze nagrać test obiektywu, przynajmniej jednego, który mam, a jest to Zeiss Batis, bardzo taki ciekawy, ciekawy obiektyw, bo w, w, w tych takich granicach osiemdziesiątki piątki o świetle około jeden osiem jest on dość drogi i jest to ciekawy obiektyw, bo faktycznie w porównaniu na przykład obiektywu Sony, który kosztuje tysiąc pięćset złotych mniej, jakby wydaje się on być trochę bezsensowny, ale im dłużej go mam, tym bardziej wierzę, że faktycznie jest on warty tych kilku stów więcej, ale tak jak mówię, o tym chciałem nagrać ko-, jakiś, e, odcinek w niedalekiej przyszłości. Najpierw mleko czy płatki? No odpowiedź jest oczywista. Mleko! To jest dokładnie tak samo, jakby ktoś mnie spytał, czy jeśli chodzi o na przykład chleb i masło, czy najpierw chleb i potem masło, czy najpierw masło, a potem chleb. Jakby nie mam tutaj w ogóle żadnych wątpliwości, oczywiście mleko. A kto robi inaczej, jest świrem. Kiedy ślub? Podejrzewam, że chodzi tutaj o mój ślub, który faktycznie miał już miejsce. Mówię, miał już miejsce, bo to pytanie było zadane chyba sześć miesięcy temu, że, więc faktycznie już od tego czasu się odbył. Wiadomo, wszystkie były trudności, które również moje pary doświadczały, czyli COVID, <laughs> COVID, COVID. Mówiąc w dużym skrócie, ale faktycznie miał on miejsce właściwie tego samego dnia miesiąca, w którym dzisiaj nagrywam ten film, czyli czwartego, dokładnie czwartego lipca. I powiem wam, że e, niezwykłe było to, że w końcu mogłem przeżyć to, co przeżywają moje pary, e, kiedy jestem na zleceniach. I od razu wam powiem, że to, co mnie najbardziej chyba zaskoczyło, było to, w jak bardzo emocjonalny sposób podchodziłem do swoich zdjęć, które otrzymałem. Robił te zdjęcia mój dobry przyjaciel Mateusz i naprawdę kiedy je widziałem, kiedy pierwszy raz oglądałem tą galerię, którą nam wysłał, byłem naprawdę, to było coś niesamowitego, jak wiele emocji może przyjść właśnie oglądając tak wyjątkowe zdjęcia jak do swojego ślubu. I od tego czasu naprawdę doskonale rozumiem pary, które również piszą mi bardzo emocjonalne wiadomości, gdy im wyślę ich zdjęcia.
I naprawdę nie spodziewałem się, że jest naprawdę aż tak silne w nas. Spodziewałem się, że może jako właśnie zawodowy fotograf ślubny nie będę do końca patrzył na to, jakie są te zdjęcia, w sensie jaką treść przedstawiają, ale bardziej skupię się na tym, o ciekawe, czy tutaj wybrał taki kadr, który ja też bym wybrał, czy tutaj e, są podobne kolory do moich na przykład, albo czy tutaj jest dobrze technicznie zdjęcie zrobione, ale naprawdę nic z tych rzeczy, kiedy dostajesz zdjęcia swojego ślubu, liczą się tylko i wyłącznie momenty, które były uchwycone i myślę, że jest to ważna lekcja dla każdego z nas. Kiedy znowu Adam na odcinku? Zabawne jest to, że to pytanie właśnie zadaje sam Adam, także potrzebuję, e, potrzebuję trochę aprobaty społecznej. Jeśli faktycznie chcecie Adama, napiszcie przynajmniej pięć komentarzy, że chcecie Adama. E, jeśli ktoś nie wie, o co chodzi, to właśnie Adam był gościem w jednym z moich odcinków. Obrabiam wasze zdjęcia. Jeśli jesteście ciekawi, jaki epizod tam był i jak się tam Adam znalazł, to właśnie włączcie ten odcinek. Więc tak jak mówię, pięć komentarzy i Adam wraca i coś wymyślimy kolejnego z nim. Najbardziej niezręczna sytuacja podczas sesji. Czegoś tak bardzo, bardzo mega niezręcznego jeszcze nie mam. Mam nadzieję, że tak zostanie. Ale najbardziej niezręczna, albo może nawet po prostu trudna sytuacja spotkała mnie chyba w tym roku w, w okolicach lipca. Była to sesja narzeczeńska. I jest ona dla mnie niezręczna pod tym względem, że ja jako fotograf powinienem wiedzieć dużo więcej i ostrzegać parę przed pewnymi zjawiskami, ale to zjawisko zaskoczyło nawet mnie. Poszliśmy normalnie w okolicach siedemnastej na sesję, fajne miejsce, blisko natury, tak jak ja lubię, ale właśnie <laughs> było tak blisko natury, że, że mieliśmy obok siebie ciągle komary, które nas gryzły. Tylko to nie było takie, że raz na pięć minut ktoś zrobi au! Nie, to było tak, że było tak au, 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 au. Po prostu wszędzie były, dosłownie wszędzie, co chwilę, co sekundę i było to o tyle trudne, że ciężko było zrobić zdjęcia, po prostu ja się bałem, że z tej sesji nie przyniosę żadnych dobrych zdjęć. No bo jak zrobić zdjęcia, kiedy proszę parę, żeby się trzymali za ręce i szli przed sobą i oni próbują się oddać klimatowi, wiecie, trawka zielona <laughs> i tak dalej i nagle au, au. Było to mega trudne i, i to było bardzo niezręczne, bo tak jak mówię, powinienem ich ostrzec, tak samo ja powinienem się lepiej przygotować, ale tego nie zrobiłem. Na pocieszenie, na szczęście zdjęcia im się bardzo podobały i w sumie ja też uważam, że ostatecznie jakimś cudem z tego wybrnęliśmy, ale to była chyba moja najkrótsza sesja, no i najbardziej bolesna to na pewno. Czy według Ciebie jest jakieś minimum sprzętowe do płatnych zleceń? Myślałem nad tym pytaniem długo, bo jest to dość trudne pytanie, ale myślę, że znalazłem odpowiedź. Nie ma jakiegoś takiego, powiedzmy, spisu sprzętu, który się nadaje do płatnych zleceń. Czegoś takiego nie ma. Ale minimum sprzętowe do płatnych zleceń jest, jest to taki sprzęt, przy którym czujesz się komfortowo i przy którym masz pewność, że nic się nie, nie zaskoczy.
Dla każdego jest to co innego. Dla mnie na przykład, gdy zaczynałem fotografię już ślubną, czułem, że moje minimum sprzętowe to jest aparat pełnoklatkowy. Ale dla kogoś innego, który fotograf, fotografował to już dużo, dużo więcej, może być minimum aparat o niepełnej klatce, czyli A P S C. A może nawet dla kogoś mikro cztery trzecie, taka już dużo mniejsza matryca. To samo z obiektywem. Dla kogoś może być minimum jeden osiem obiektyw, dla kogoś dwa osiem, a może dla kogoś jeden zero. Nie wiem, naprawdę zależy dużo, też yy, dużo od, od człowieka, ale też od jego stylu pracy. Na przykład ja znam osoby, które w miejscu, gdzie migawka jest potrzebna tylko na poziomie jedna sześćdziesiąta, używają jednej czterysetnej. I wtedy wiadomo, że traci się bardzo dużo światła na zdjęciu, więc faktycznie dla takiej osoby może być konieczna po pierwsze pełna klatka i bardzo jasny obiektyw, żeby po prostu nie było mnóstwo szumu. Ale dla kogoś innego właśnie, kto zrobi na tej jednej sześćdziesiątej, ma jakieś osiem razy więcej światła, po prostu potrzebuje dużo mniej wymagający sprzęt. Dlatego nie ma prostej odpowiedzi na to pytanie, a właściwie jest. Jest to taki sprzęt, z którym czujesz się komfortowo i, który, i dzięki któremu nie, zas-, nie zaskoczy cię żadna sytuacja na płatnym zleceniu. Bo wiadomo, płatne zlecenie, zarabiasz na tym, byłoby głupio, gdybyś w jakikolwiek sposób zawiódł. Więc to jest ta odpowiedź. Sprzęt, w którym czujesz się komfortowo. Czy zrobisz kompleksowy odcinek o używaniu lampy? Jak ją ustawiać, triki i tak dalej. Do tego pytania wrócę dosłownie za chwilę. W sensie odpowiem na to pytanie, czytając inne pytanie, bo jest to coś, co się u mnie połączyło. Także zaraz na to, na to odpowiem. Jak sobie radzisz ze zleceniami podczas pandemii i czy w ogóle jakieś dostajesz? Powiem wam, że ja przeszedłem przez tą pandemię jako fotograf naprawdę dość suchą nogą. E, wiadomo, zawirowania e, wiosenne, tam było praktycznie, praktycznie zero strat, potem jesienne i tu już się jakieś straty odbyły, ale były one naprawdę na niskim poziomie typu dwadzieścia do trzydziestu procent, a najbardziej hardkorowa historia, jaką słyszałem, to jedna z fotografek straciła osiemdziesiąt procent zleceń. I to musiał być ogromny cios, także u mnie naprawdę odbyło się to naprawdę bardzo, bardzo, powiedzmy, miękko. Jak widzieliście, ta pandemia no, była jaka była. Naszym plusem i taką, powiedzmy, zaletą tego zawodu fotografa ślubnego jest to, że większość zleceń mimo wszystko odbywa się w, w te miesiące dużo bardziej ciepłe, czyli lato głównie, więc no, jeśli miało się szczęście, miało się większość tam zleceń, no to faktycznie można było przejść dość suchą nogą. Ale to ogólnie temat, yy, w jaki sposób pandemia wpłynęła na fotografów oraz czego możemy się nauczyć z tej pandemii, o tym będzie osobny odcinek, już piszę do niego scenariusz, myślę naprawdę mam bardzo ciekawe wnioski. Nie będę spoilerował, ale zauważcie, że fotograf się bardzo obronił podczas tego kryzysu.
Odpadali D J-e, odpadali filmowcy, ale fotografa jednak para zawsze chciała mieć u siebie na ślubie. Ale tak jak mówię, o tym będzie w kolejnym odcinku już za niedługo. Kolejne pytanie się odnosi do tego, co myślę o obiektywach M czterdzieści dwa. To jest taki gwint, w którym się mocuje taki stary, ze starych aparatów. Oraz czy myślę nad używaniem ich. Bardzo lubię te obiektywy, czego najlepszym dowodem jest to, że zrobiłem o jednym z tych obiektywów oddzielny odcinek, już go polecałem, ale polecę jeszcze raz, także kolejny raz link w karcie. Jest to obiektyw, jest to film o obiektywie Super Takumar oraz o Heliosie czterdzieści cztery M cztery i są to obiektywy świetne, ale do bardzo wąskiej, bardzo, do bardzo wąskiego zastosowania. Na przykład na reportaż ślubny, no już go nie weźmiemy, bo nie ma tam autofokusa, ale na jakąś sesję, gdzie nie jest jakieś, są, nie są jakieś super wymagające warunki, jeśli chodzi o, o, o kontrast między słońcem a obiektywem, to faktycznie są to obiektywy doskonałe, o bardzo ciekawym, e, bardzo ciekawym budowaniu obrazu, o bardzo ciekawych bokehach, czyli rozmyciach tła. Bardzo je polecam, nie są drogie, co jest mega super opcją, bo właśnie, bo e, zazwyczaj jasne obiektywy są bardzo drogie, typu trzy cztery tysiące, a w tych starych możemy zgarnąć takie na przykład dwie stówy. I jeśli ktoś zaczyna, jest to fantastyczne rozwiązanie. Tylko tak jak mówię, potem jeśli chcemy robić jakieś dynamiczne rzeczy, typu właśnie reportaże ślubne, fotografia sportowa, to tam już one kompletnie odpadają. Ale bardzo polecam i zachęcam do obejrzenia właśnie odcinka o jednym z moich ulubionych obiektywów właśnie z gwintem M czterdzieści dwa. Czy oprócz wesel robisz sesje rodzinne, chrzciny i sesje narzeczeńskie? Odpowiedź brzmi, z tego co wymieniłeś, robię jeszcze tylko sesje narzeczeńskie. Głównie skupiam się tylko i wyłącznie na właśnie fotografii par, czyli sesje narzeczeńskie, sesje plenerowe ślubne oraz po prostu śluby. I ja polecam robić tak każdemu. Nie mówię, że konkre-, zupeł-, nie mówię, żeby robić dokładnie te same zlecenia, które ja wybrałem, ale żeby nie robić po prostu wszystkiego. Żeby nie być fotografem od studniówek, ślubów, właśnie sesji rodzinnych, produktowej, yy, jakichś biznesowych i tak dalej. Mógłbym długo wymieniać. Ponieważ nie starczy... Fotograf to jest w ogóle bardzo specyficzny zawód, gdzie my jako właśnie jednostki robimy zdjęcia, marketing, e, obsługujemy całą firmę, myślimy nad e, inwestowaniem. Wszystkie rzeczy, od których w normalnych, większych firmach są ludzie oddzielni, wyznaczeni do konkretnych czynności, my robimy to wszystko sami. Co znaczy, że mamy bardzo ograniczone zasoby, więc musimy je wykorzystywać jak najlepiej. A nie możemy być idealnymi marketerami, jeśli jednocześnie polecamy siebie jako fotograf właśnie rodzinny, fotograf ślubny, studniówkowy i tak dalej.
Robiąc te wszystkie rzeczy, reklamując te wszystkie usługi u siebie, nie będziesz ostatecznie reklamował, nie będziesz ostatnie, ostatecznie reklamował dobrze żadnej. Przez to właśnie, że nie mamy dużej ilości czasu, powinniśmy skupić się na dobrej reklamie i dobrym robieniu tylko na przykład jednej lub dwóch z tych gałęzi. Bo jeśli ktoś jest od wszystkiego, to jest do niczego i może nie powinniście tego brać aż tak dosłownie, ale na pewno jest tutaj w tym przypadku coś w tym powiedzeniu. Nie rób wszystkiego, nie reklamuj wszystkiego, bo ostatecznie nie będziesz miał nikogo jako klienta. No niestety, musimy się skupić dobrze na jednej z tych rzeczy i robić ją jak najlepiej, być ekspertem w tej jednej wąskiej dziedzinie i wtedy będziemy mieć klientów i będziemy na, naprawdę najlepsi w tej konkretnej dziedzinie. Jak długo przechodziłeś z systemu Canon na Sony i dlaczego? U mnie ta transformacja trwała jeden dzień. E, jako amator właśnie fotografowałem aparatami Canon, a w momencie, kiedy stwierdziłem, że to już ten czas, czas otworzyć firmę, czas wziąć dofinansowanie i zacząć być profesjonalnym fotografem ślubnym, wtedy właśnie miałem zagwozdkę, czy zostajemy przy Canonie i kupujemy pełnoklatkowego Canona, wtedy chciałem kupić sześć D, czy właśnie idziemy w jakiś nowy sprzęt. I u mnie proces właśnie tego wzięcia dofinansowania trochę się ociągał przez pewne formalne sprawy, przez co mogłem bardzo dokładnie zbadać rynek. I dosłownie na tydzień przed ostateczną decyzją pojawił się Sony A siedem trzy, czyli pierwszy pełnoklatkowy aparat bezlusterkowy, nie lusterkowy, który miał wszystkie zalety aparatu lusterkowego i wszystkie zalety aparatu bezlusterkowego. Więc dla mnie to był taki no-brainer, czyli w ogóle nie było o czym gadać, idziemy w Sony. Wcześniejsze modele, na przykład Sony A siedem dwa, nie przekonywał mnie. Jakby była tam słaba bateria, słaby ekran, nagrywanie filmów było trochę lepsze, ale też nie dużo lepsze, ale właśnie myślę, że Sony A siedem trzy to taki faktycznie, jak ktoś to określił, aparat renesansu, który zmienił naprawdę ludziom myślenie i ci, którzy byli przeciwko bezlusterkowcom, właśnie to był ten aparat, który sprawił, że byli co najmniej nastawieni neutralnie, a tak jak w przypadku mnie właśnie on zdecydował o tym, że poszedłem w system Sony. Więc nie miałem żadnych takich akcji typu sprzedaż obiektywu Canona, żeby kupić nowy, nowy obiektyw od Sony, albo właśnie jakieś przejściówki, po prostu od razu kupiłem tylko i wyłącznie sprzęt bezlusterkowy profesjonalny, a ten amatorski sobie leży i póki, póki co jest nieużywany. Także u mnie to trwało jeden dzień, a dlaczego? Choćby dlatego, że teraz mogę do, na was, dla was nagrywać filmy w jakości cztery K, czego tamten Canon, którego chciałem wcześniej kupić, w ogóle by tego nie oferował. Jaki aparat na początek i czy planuję robić jakieś kursy, na przykład online? Zaczniemy od tego pierwszego, czyli jaki aparat na początek. I tu myślę, że każdy z was się zdziwi, bo właśnie oto aparaty, które miałem na początku. Canon trzydzieści D, spójrzcie na datę premiery. Canon pięćdziesiąt D, Sony Xperia Arc S i H T C Desire. To były moje pierwsze aparaty, które mnie nauczyły fotografii, bo w-, okazało się, że nie jest najważniejsze to, czy będę mieć aparat, który będzie robił jak najlepsze zdjęcia w ciemności, czy będę mieć aparat z jakimś super mega obiektywem. Nie. To jest ważne potem, gdy już faktycznie chcemy dostarczyć jak najlepszą jakość zdjęć. Ale początkowo, początkowy aparat, który kupisz, ma cię nauczyć czegoś innego. Myślenia jak fotograf, kadrowania i myślenia jak fotograf. Właściwie to można byłoby na tym skończyć. Pierwszy aparat jest od tego, żebyś zrozumiał, żebyś po pierwsze wyćwiczył swoje oko właśnie, żeby widziało kadry. Po drugie, żeby właśnie ćwiczyć, ćwiczyć i jeszcze raz ćwiczyć. I to nie jest ważne dokładnie, jaką jakość będę miało te zdjęcia, ale chodzi o to, żebyś nabierał doświadczenia, żebyś uczył się właśnie takich rzeczy jak migawka, I S O i tak dalej, a tego się nauczysz na każdym aparacie. A taki duży skok właśnie można zrobić, kiedy już stwierdzisz, że masz te wszystkie umiejętności, o których mówiłem i czas zacząć na tym zarabiać, wtedy faktycznie ma to duże znaczenie i wtedy jaki aparat wybierzesz, to już zależy tylko i wyłącznie od ciebie. Pełna klatka, jakiś fajny A P S C, jakieś fajne obiektywy, to już naprawdę potem jest w zupełności yy, tak naprawdę obojętne, bo teraz wszystkie już aparaty są na bardzo wysokim, fajnym poziomie, ale tak jak mówię, na początku byle co. A druga część pytania, i teraz właśnie jest czas, żeby wrócić do pytania o lampę, ponieważ yy, jest takie pytanie, czy będę nagrywał kursy na przykład online. I, i to jest pierwszy, pierwszy raz, kiedy się właśnie o tym dowiadujecie. Tak, pracuję nad takim kursem już właściwie pół roku, jakby to wszystko przemilczałem, żeby nie robić niepotrzebnej presji sobie, ale tak, nagrałem już je-, pierwszą z trzech części kursu, który będzie was, dla was tak naprawdę warsztatami online lub jak wolicie, będziecie tak naprawdę drugim fotografem na moim ślubie, ponieważ będzie to kurs, w którym przeprowadzę was przez każdy etap wesela, które naprawdę się odbyło, czyli będziecie, będziecie, będziecie ze mną e, przez kamerę na przygotowaniach, na ślubie, na weselu i w każdym z tych momentów będę wam doradzać, jak robić zdjęcia, jakich ustawienia używać i tak dalej, i tak dalej. I właśnie to jest to miejsce, w którym dowiecie się, jak używać lampy. Myślałem w ogóle, gdybyście zobaczyli na, mo-, na, mój, na mój komputer, na moje foldery, to jest tam już od dłuższego czasu taki, taki folder, gdzie mam, gdzie zbieram właśnie materiały do filmu o lampie, ale dalej go nie zrobiłem właśnie z jednego powodu, że film o lampie musi, musi jakby obejmować bardzo dużo miejsc, lokalizacji i sytuacji. Nie można zrobić filmu o lampie, będąc tylko w jednym idealnym studiu, gdzie wszystkie ściany są na przykład białe. Lampy używa się w akcji, czyli tam, gdzie jesteś, i przez to właśnie stwierdziłem, że bez sensu robić oddzielny film na YouTubie właśnie w jakimś jednym miejscu, jak używać lampy, ale właśnie taki kurs, gdzie jesteście ze mną przez cały dzień na ślubie, będzie idealnym miejscem, żeby wam pokazać, jak w praktyce używać lampy w każdej możliwej sytuacji. Dlatego już teraz zapowiadam, że być może, nie być może, na pewno będzie w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, także jeśli oglądasz ten film później, to pra-, prawdopodobnie już ten kurs można kupić.
I tam właśnie przeprowadzam Was między innymi przez to, jak używać lampy w każdym możliwym scenariuszu na weselu. Czy klienci sami sobie wybierają zdjęcia do obróbki, czy robię to ja? Znaczy selekcjonują. Początkowo myślałem, że jest to pytanie, jeśli chodzi o albumy, czy klienci sami wybierają zdjęcia do albumu, czy ja to robię, ale potem przeczytałem to jeszcze raz i chodzi tylko i wyłącznie o obróbkę. Więc odpowiedź jest, myślę, bardzo oczywista. E, oczywiście robię to ja. Aczkolwiek myślę, że robię jedną rzecz trochę inaczej niż duża część fotografów. Na przykład oddaję często bardzo dwa podobne ujęcia z tego samego miejsca, z tego samego czasu i tak dalej. Ponieważ mimo że ja, mimo że ja wybieram te zdjęcia i wydaje mi się, że zawsze ja wybiorę zdjęcie, gdzie klient ma najlepszą minę, najlepiej się sobie będzie podobać, to jednak gusta są różne, dlatego dając na przykład dwa podobne kadry, klient sobie może wybrać, czy bardziej podoba mu się to, czy to i jest to jak najbardziej ok. Myślę, że to oczywiste, ale jednak powiem. Oczywiście klient bardzo źle by zrobił selekcję zdjęć, ponieważ nie widzi zdjęć nieostrych, nie zna się na tym, jak się rozprowadza światło po kadrze i tak dalej, i tak dalej. My jako profesjonaliści dużo lepiej wiemy, co chcieliśmy osiągnąć już na zleceniu i dokładnie przekujemy to już właśnie wybierając nawet zdjęcia do selekcji. Więc oczywiście powinien robić to zawsze tylko i wyłącznie, wyłącznie fotograf. Jeśli zaangażujecie to w klienta, będziecie żałować, bo jego wybór wam się nie będzie podobać i przede wszystkim stracicie trochę czasu i trochę nerwów, a tego chcemy jak najbardziej uniknąć. Jakie rady na pierwsze wesele? I to był moment, który naprawdę też się musiałem długo zastanowić nad tym pytaniem, ponieważ zrobiłem cały jeden odcinek e, pod tytułem Rok byłem fotografem ślubnym, dziesięć porad. I tam bardzo dużo rzeczy możesz zastosować właśnie, bo są tam rady, jak sobie radzić na weselach. Ale nie chciałem się powtarzać, także myślałem, czego tam jeszcze w tym filmie nie powiedziałem i na pewno nie powiedziałem jednej rzeczy, która myślę jest doskonałą radą właśnie na pierwsze wesele. Jeśli masz kiepski sprzęt, to na swój pierwszy ślub wypożycz albo od kolegi, albo od wypożyczalni jakiś dobry. Na przykład, jeśli masz jakiś stary aparat, który nie, nie ogarnia I S O tam powiedzmy powyżej, powyżej załóżmy dwóch tysięcy, trzech tysięcy dwieście, lepiej będzie jak na to zlecenie pożyczysz jakiś aparat pełnoklatkowy. Będziesz miał lekką stratę finansową lub jeśli pożyczysz od kolegi lub koleżanki, to nie będziesz miał prawdopodobnie, jeśli masz fajnego kolegę lub koleżankę, ale jeśli zrobisz to z wypożyczalni, to faktycznie zapłacisz tam dwieście czy trzysta złotych, ale będziesz miał dużo lepsze zdjęcia do portfolio i dużo bardziej do siebie zachęcisz. A to myślę, że jest najważniejsze, bo pierwsze śluby mają nas przede wszystkim rozreklamować. Jeśli zrobimy je dobrze, możemy liczyć na kolejne kilkanaście ślubów na przyszłe sezony. Jak to dokładnie działa w sumie jeszcze, może jeszcze jeden film od siebie polecę.
schemat, jak za, podnosić cenę jako fotograf. Jest tam o, o pieniądzach, ale jest przede wszystkim właśnie też o tym, w jaki sposób jedno lub dwa zlecenia mogą dać nam kilkanaście klientów w przyszłym roku. Także jeśli ten temat też Cię interesuje, to koniecznie również zapraszam Was do tego filmu. Dam po raz kolejny link w karcie, a jeśli nie mogę, to na pewno będzie w opisie. Także tak jak mówię, uzbrój się w jak najlepszy sprzęt, jaki możesz na te pierwsze zlecenia, żeby po prostu mieć jak najlepsze zdjęcia i do dzieła. Dlaczego słońce przyciemnia skórę, a rozjaśnia włosy? Tutaj odpowiedź już jest dużo prostsza, żeby utrudnić nam robotę przy obróbce. Bo dzięki temu musimy rozjaśniać skórę i przyciemniać włosy. Taki kaprys, że słońce bawi się z nami w ciuciu babkę. Czy warto ubezpieczyć sprzęt i czy można go jakoś chronić podczas zleceń? Jako przykład jest tutaj laser. Yy, przykład myślę, że jest bardzo dobry, bo pewnie wielu z Was nie wie, ale są pewnego typu lasery, które mogą uszkodzić nam matrycę. Chodzi oczywiście o lasery D J-skie. Yy, Jeśli jesteście, jesteście ciekawi tego tematu, wpiszcie sobie w YouTubie mm, laser niszczy matrycę, coś takiego, myślę, że wam to, z, albo pokaz laserowy, zniszczenie matrycy, coś w tym stylu. Aczkolwiek faktycznie lasery potrafią zniszczyć matrycę, gdy zaświecą bezpośrednio w nią, czyli w aparatach bezlusterkowych jest to, jest to dużo łatwiejsze, ale raczej D J-e na zleceniach takich nie, na szczęście nie mają. Ale powiem wam o jednej innej ciekawej rzeczy. No to powiem wam, gdzie trzymać sprzęt, żeby była jak najmniejsza szansa, żeby się on uszkodził. Uwaga. Na ziemi. Jest to naprawdę najlepsza rada, jaką usłyszałem i tłumaczenie też jest bardzo proste. Gdy coś leży na ziemi, to nie może spaść. Także grawitacja jest tutaj zdecydowanie po naszej stronie. Po prostu tutaj leży aparat, ktoś go ciupnie, spadnie na ziemię, rozwali się ekran, matryca, cokolwiek. A gdy coś leży na ziemi, tak jak na przykład normalnie leży mój aparat na ziemi, oczywiście w takim miarę mm, miejscu, gdzie nikt nie chodzi, ale nie może stamtąd spaść, więc to jest najlepsza rada, jaką mogę wam dać, żeby sprzęt was się, was, was, wasz się nie uszkodził. Na zleceniach jest już dużo gorzej, bo jest ruch i tak dalej, ludzie tańczą, ludzie się śmieją, ludzie czasami wam coś wtykają w obiektywy, wiem coś o tym, jakby nie jest to przyjemne. Tam już niestety za bardzo nie ma wyjścia. Ale pytanie jest, czy warto w takim razie ubezpieczyć swój sprzęt? Ja osobiście uważam, że inaczej. To, czy warto, zależy już od was. Ja podam wam, dlaczego ja osobiście nie ubezpieczam. I ma to związek z sytuacjami, które obserwowałem, obserwowałem u ludzi, którzy zakładają na swój telefon etui. Ja osobiście etui na telefonie też nie mam. Też, też go nie ubezpieczyłem i już wam mówię dlaczego. Osoby, które mają etui na telefonie, przestają dbać o niego. Czyli wierzą tak bardzo, że ten chiński <laughs> wynalazek im ochroni telefon, że zaczynają telefonem rzucać, zaczynają go niedokładnie gdzieś tam e, kłaść, na przykład jakieś niebezpieczne miejsca typu na skraju biurka. Po prostu przestają myśleć o tym, bo naprawdę wierzą, że to uchroni ich telefon. I to samo jest według mnie z ubezpieczeniami. Gdy ubezpieczysz telefon, przestajesz o niego dbać.
A jeśli nie ubezpieczysz telefonu i aparatu, jeśli nie masz właśnie na, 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 na telefonie etui, a aparat też, też żadnego zabezpieczenia ogólnie tam nie masz, no to zaczynasz o niego dużo bardziej dbać. Właśnie kładziesz go zawsze w bezpieczne miejsca, patrzysz na niego i tak dalej. Także to Wam akurat yy, pokażę, pokazuję Wam moją perspektywę, ale to, czy Wy to zrobicie, zależy tylko i wyłącznie od Was. Aczkolwiek teraz mi przyszła do głowy jeszcze jedna rzecz, którą powinniście mimo wszystko zrobić, żeby chronić obiektywy. To się nazywa prześmiewczo tulipanek, bo jest w kształcie tulipana. Ale uwierzcie mi, że to może ochronić Was obiektyw przed bardzo szkodliwym zdarzeniem. Jeśli macie obiektyw tylko i wyłącznie tak, coś Wam walnie i widzicie, od razu idzie to w szkło praktycznie. A jak macie tulipanka, to wszystko wali w ten plastik i jest dużo, dużo bardziej bezpieczne. Także to jest jeszcze taka jedna rada, którą mogę Wam dać. A to właśnie już reszta, reszta właśnie przemyśleń a propos ubezpieczenia i tak dalej sprzętu zostawiam już Wam. Taka jest moja perspektywa. Ja nie ubezpieczyłem i trzymam sprzęt na ziemi. To już wszystkie Wasze pytania. Mam nadzieję, że odcinek był dla Was merytoryczny i fajny. Jeśli tak, zapraszam do subskrypcji, komentarza, lajkowania, może nawet tego dzwoneczka. Jeśli chodzi o kolejne odcinki, tak jak mówię, wszystko zależy od Was. Piszcie komentarze na YouTubie, na fanpage'u i na Instagramie. Mam nadzieję, że kolejny odcinek powstanie, ale to już, tak jak mówiłem, zależy od Was. Cześć!